Sława Ci Chrystusu! Witaj Was, bracia i siostry! Dzisiaj 10. Tegna. Dzisiaj małe słowo Z 16 rozdziału Ewangelii od Joana. To Chcę podążać jakby, propowiedzi Jezusa. duże, dobre słowo, jakie nam daje m, ciekawe wskazówki dla naszego życia. Oto takie słowo. Tego czasu Jezus wskazał swoim uczniom. Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та знову побачу вас і зрадіє ваше серце. i waszej radości, że nikt to nie zabierze od was. Dnia nie będziecie w mnie niczego zapytować. Jezus nam dzisiaj pokazuje obraz kobiety, mamy, która narodzi dziecko. Chce nam pokazać te związki między bólem i miłością. I możemy z tych przyczyn Jezusa o kobiety, która rodzi dziecko, zrobić pewne pewni pewne duchowe, prawła zobaczyć. Pierwsze, tak real, realistycznie, patrząc na życie, na ten świat, wybaczmy, hmm. hmm. że przyjście dzieciny zawsze powiązanej z miłością i bólem. Nie można ich rozdzielić. Chociaż dziecko jest płodem lubowi rodziców, to żeby pojawić się na świecie, ona też musi przyjść, przejść przez boli narodzenia. Tak jest na tym Takie proste prawo. E, Strażenia, ból jest niezrozumiałą częścią lubowi. Dokąd e, lubisz, То завжди біль буде присутній присутні в твоєму житті. Треба акцептувати біль. І пізніше бачиш, що є плоди твоєї любові. Без болі це неможливо. Коли втрачаєш цю перспективу і зосереджуєшся на своїх болях, стражданнях і так далі. Znajte boli nasz i strażdania, może z nas tak, e, na, na, na nas, nas, e, jakby, można rano zniszczyć nawet. My nie baczymo sensu życia, e, strażdania bez lubowi, co jest bezgódzie, co koszmar, jaki nas wzbijaje. Jakże strażdania powiązane z lubowią, to di w co bych Тому коли ми страждаємо, завжди треба собі поставити запитання, навіщо я страждаю, для кого це, це роблю. Це допомагає. Це не зменшує болю, але допомагає мати цю мотивацію. Я хочу любити все, що робиш, якщо в твоєму житті пов'язане, це пов'язане з болем, став собі запитання: для кого, для чого я це роблю. Я хочу любити. І друге теж правило, яким ми повинні собі завжди нагадувати, те розуміти, що наш смуток і страждання вони проходять. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія 3, Ісус каже, що наш смуток Він пройде. Він стане радістю. Bo jawica radość, posiłnione dziecko, nie mówi Jezus. I, I kiedy was znowu zobaczę, zraduje wasze serce. To to smutek przechodzi, bo radość zjawi się. I radość ona będzie trwała, ona będzie wieczna. A smutek, ból i strażdanie, one krótkoczesne, ale one są i ta świadomość, że co zjawicie się rady, że co będzie rady, ona pomaga je nam nasze życie, ale nie no, zabiera je nie zabiera jest ale daje motywację. Jak się to z kontekstu, te słowa Jezusa, bude te sumować, bude te redaty, błaganie, płaczu też kazał Jezus. То може комусь здаватися, що християнство це така релігія смутку, хреста, страждань. І демон реально так хоче. Ремон, демон так хоче і переконує світ, що християни забороняють ін, іншим радіти і. так далі. Демон хоче сказати, що бути другом Ісуса це кошмар це таке нецікаве, сумне життя. Nie. E, Nauczanie Jezusa, ono jest paschalne, co możemy zrozumieć. W e, paschalnym rozumieniu, w kontekście, tak? Żrabstwo, grzech, smutek, strażdania, one e, przechodzą w radość. Tak było z wybraniem oni one wyszły z, je z Egiptu, co gdy ich zbywały, waszka robota. Oni piszły i przeszli drogę, ale ostatecznie otrzymali obudowę na ziemię, otrzymali doświadczenie Boga, zakon Boży, Boże zapowiedzi, otrzymały Boże wskazówki. Tak że, rzeczywiście ich nie strażdania stały się radością. To jakby суть Paschy? Tak, takie rozumienie poschalne. I w życiu każdego chrześcijanina, tak, w naszym życiu jest Chrystus, nie jest też i śmierć. Przecież ona jest w życiu każdej jedyny. Ale w naszym życiu nasza śmierć staje poschalną, Zostaje radością, staje wskrzeszeniem. W życiu ludzi poniwolonych rychamy ich śmierć staje śmiercią wieczną. E Боротися за спасіння своє, боротися за спасіння інших людей, похоже до народження дитини, болі, в яке переживає жінка. Після великих зусиль настає радість, нарешті людина відвідала, народилася на світі. І якби це порівняння, ця притча Ісуса робить з апостолів, робить священники, робить. Усіх християн, учасників Божого материнства, Слухайте, ми теж маємо якимсь чином народжувати інші. Крім того, що ми самі мусимо пройти через це все до нового життя, ми можемо інших народжувати. У нас має бути якась турбота про народ, духовне народження багатьох людей. Так. Часом ви бачите, коли ви молите, молитесь за своїх дітей, за своїх батьків, за своїх родичів, за своїх друзів. molt z ludzi, jakim wam zrobił bolecze i jakby nie baczycie tych płodów, trzeba w fehistymy system przebówady. Czy taki czas może z jakoś wagitności. I to duży skomplikowany proces. Może czasem że opuściliby się w żerowku, że nie ma sił, że jakby sumni wyborzy czy warto zachować się, ale późniejsze może przyty, może pobaczycie. Może już nie zobaczycie wy, a zobaczą wasze dzieci, wnuki. A czasami sami możecie zobaczyć, że zjawiała się szczęście, Ludyna narodziła się do nowego życia, narodziła się w Bogu, poszła do, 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 do przyjęcia krześnia, poszła do spowiedzi, rozkajała się, pomieniała swoje życie, poniała swoje pogubienki i tak dalej. Żywe po drugą, i życie stało się światłem. Ty radziesz. i Подивіться, напевно, катехезу слухають жінки, мами, які народили дітей. Пам'ятаєте, як ви народжували ваших діток, вам було ви страждали. Так само духовно страждаєте, коли молитесь. Коли ми всі християни молимося, за наверне братів даємо і свідчення. Буває так, що відкидається наше свідчення, раз, другий, третій. Нам вже сумнів нам вже важко. Аж з часом згодом це розуміння. Варто. Warto było tak strzędąty, radzić zjawiała się, ze szczęścia i tak dalej, ja sobie tak ujawiają. I co nie od narodyna, rodzina, bo mama narodziła nas dziewięć rodziców, ja sam jest starszy, dziewięć rodziców dała nam życia. A skąd ja narodziłem duchowo? Skąd ja pokazał drogę na, na, na niebo? Myślisz, że już było dziewięć, może więcej? Daj Boże. I my je pokúchaniem niestety też takim znakom macierzyństwa, duchownego macierzyństwa dla ludzi, którzy jeszcze Boga nie, nie znają. Pomyślcie dzisiaj: to naj, najkrótsza przyczyna w Biblii pro zinku tam jedna-dwa rzędy ale z miastu bardzo bahato. Zawiercie się Bogowi, jak się to zaraz taki składny czas, czasy wam ważko. w na znaczy wy, łoni. przebywa w łoni, to ona tam w tam w światła tam, nie ma. Ale ona żywe, ma w sobie obchidne i czuje głos Mamy. My też czujemy Słowo Boże. Co jak głos Mamy. Aby Ми до народження йдемо, до нового життя. А й відкритися на це життя, яке Бог нам дає, дай нам всього причасті, дай нам на молитві. Відкритися. Бог вас любить. Все буде добре. Дай Боже, щоб ви були батьками, матерями, багатьох людей, які ще Бога не знають, щоб ви їх народили духовно. Не сумнівайтеся, що це дуже-дуже потрібно.